Był moment, kiedy prawie się poddałam, ale od początku. Co byś usłyszała, gdyby mówił do ciebie twój lęk? Nie dasz rady, to za dużo, inni są lepsi. Po co próbować, skoro znowu się zawiedziesz? I właśnie wtedy masz wybór. Uwierzyć w ten głos albo zacząć mówić do siebie inaczej. To nie był głos prawdy. To był głos starej wersji, która nie znała siebie, nie znała swojej siły. A ja zdecydowałam, że nie zbuduję nowego życia, słuchając starego strachu. Lęk nie znika, ale możesz przestać mu wierzyć. Możesz zacząć działać pomimo tego. I krok po kroku uczysz się, że twoja odwaga nie polega na braku strachu, tylko na tym, że wybierasz siebie mimo wszystko. Jeśli to poczułaś, zostaw serce. Twój lęk nie mówi prawdy. Ty jesteś prawdą.